Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft z modami. I to jest nasza lepianka. Tak, niestety, jak widzieliście, po raz kolejny mój program mnie zawiódł, a nie dokończyłem robić. Tutaj robiłem sobie portal do piekła. Znaczy robiłem, nie zrobiłem, tylko robiłem. Aha, no tak, brat grał. No i pokażę wam dzisiaj trochę, jak zrobić taki portal do piekła. Ale tak trochę nie chce mi się za bardzo robić, więc zrobimy... Fuck. Okej, dobra. Więc zrobimy jeden obsydian. U, ktoś na Skype'ie pisze. No właśnie, zapomniałem Skype'ę wyłączyć. To ja może to szybko zrobię. Chwileczkę. Okej, jest na nie przeszkadzać. Może niektórzy nie rozumieją. O, i drzewka urosły. I teraz tak, wylewamy lawę, z drugiej strony wody i jest obsydian. O, nawet woda jeszcze została. O, cholera. O, chwileczkę, mam jakiś błąd. O, dobra, już jest. Woda nawet została jeszcze. Fuck, jakoś... Chwila. Łyżka mi jakoś... Nie łyżka. <laughs> Łyżka mówię. Myszka mi laguje i prawie w ogóle nią ruszyć nie mogę. No co jest do cholery? Jest. <gasps> Czy wy widzieliście to samo co ja? Czy wy widzieliście tam żelazo? Chwila. No spójrzcie, co za lagi, nie? No wziąłem tego wiaderko z lawą, no i lawy nie ma. O! Dobra, myślę, że coś już będzie lepiej. I dzisiejszy odcinek będzie krótki. Czemu? Nie wiem, nie chce mi się kręcić. Właśnie teraz odrabiam zadanie domowe. Kutwa, no. No ja cię.
Myszko, co się z tobą stało? Chwila, walnę myszkę. Okej. Lawa mi się pokazuje, ale woda już nie chce. Teraz pójdziemy tylko na chwilę do jaskini. Chwileczkę, przepraszam was na chwilę. Dobra, jestem. Robimy sobie trochę pochodni, itemy zostawiamy w skrzyni. I to tyle. Fuck. No. Jeszcze teraz się tutaj... Nie, dobra, w porządku. Słyszę lawę. Och, o ja. O, lol. O, dobra, będzie to trzeba później zbadać. A tutaj nic nie ma, tak? O, żelazo. Fuck! Jak on tutaj się dostał? No chodź, szkielecie, na powierzchnię. No chodź na powierzchnię. Aha. Głód mnie bije. Fuck, mam coś do jedzenia? Jabłko sobie zjemy. No dobrze, no to koniec. Żartuję. Zbiję sobie drzewo i będzie koniec odcinka. Mówiłem już, że nie chcę mi się dzisiaj kręcić. Tak. Powiem szczerze, że jestem w trakcie odrabiania zadania domowego.
Okej. Dobra, no to to by było na tyle tego odcinka. Fuck. Jo, miałem 5 klatek na sekundę. O ja. Ach, przepraszam. Za to. Dobra. No dobrze, wchodzimy. W piecyku nic nie mamy. Tutaj też, no 7 żelaza. A zrobię sobie hełm. Hełm. Tam widziałem żelaza dosyć dużo, więc zrobię sobie buty. Będą mnie chronić przed spadaniem. Ja sobie buty założę. Tutaj rzeczy zostawię. I się z wami pożegnam. Cześć. Zombie. Szkielet. Je. <laughs> O lol, jak to wygląda. Ej, jestem szkielet w żelaznych butach. Ej. Dobra, cześć.